Witam Was w kolejnym odcinku, tym razem o globalnych trendach E S G w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Dzisiejszy temat zapowiada się emocjonująco, bo zahaczymy o gospodarkę, politykę i pieniądze. Witajcie na naszym kanale Praktycznie o E S G. Skupiamy najlepszych ekspertów, aby mówić w jasny i zrozumiały sposób o skomplikowanych tematach związanych ze zrównoważonym rozwojem i E S G. Ja nazywam się Przemek Oczyp i od lat wspieram firmy w drodze do zrównoważonego rozwoju. Jeżeli interesujesz się kwestiami E S G i zaczynasz raportowanie zgodnie z nowymi standardami S R S, to zachęcam Cię do zakupu mojej nowej książki Praktycznie o E S G – Przewodnik po raportowaniu zrównoważonego rozwoju. Zacznijmy od perspektywy globalnej, bo to, co się dzieje obecnie w Stanach i Chinach, może wpłynąć znacznie na politykę europejską. Informacje, które się pojawiają, brzmią niepokojąco w kontekście przyszłości E S G. Ale czy tak jest rzeczywiście? Czy to tylko dziennikarskie clickbaity? Zacznijmy od słonia w pokoju, czyli nowych rządów Donalda Trumpa w U S A. Brzmi jak déjà vu? No cóż, tak to czasem bywa w polityce. Nigdy nie mów nigdy. Prezydent Trump jest znany z krytycznego podejścia do działań proekologicznych. Już wcześniej podważał sens regulacji chroniących klimat, a teraz ponownie wrócił do wycofania U S A z porozumienia paryskiego. To może osłabić globalne wysiłki na rzecz walki ze zmianami klimatycznymi. A to właśnie U S A są jednym z największych emitentów gazów cieplarnianych. Ale czy Stany Zjednoczone mogą całkowicie odwrócić zielony kurs? No raczej niekoniecznie. Dlaczego? Z jednej strony jest silna presja globalnej społeczności, z drugiej sam biznes w U S A zauważył, że eko często równa się oszczędność i nowe możliwości. Wielkie koncerny technologiczne, korporacje z branży spożywczej czy samochodowej już wyłożyły sporo kasy w innowacje prośrodowiskowe i nie będą chciały tego od tak porzucić. A na samej inauguracji prezydentury Donalda Trumpa przez media przewinęło się świetne zdjęcie, gdzie w jednym szeregu stanęli szefowie największych firm technologicznych świata. Czy widok C E O Big Tech przy takim prezydencie to od razu znak, że popierają jego podejście? Oficjalnie można byłoby tak sądzić. Natomiast to nie do końca jest prawda, bo świadczą o tym nadal kontynuowane działania tych firm. Amazon już piąty rok z rzędu jest największym korporacyjnym nabywcą energii odnawialnej. Google podpisało kontrakty na energię z małych elektrowni atomowych, by zasilić swoje centra danych. Microsoft wskrzesza elektrownię jądrową Three Mile Island. Meta Zuckerberga ma umowy na kolejne dwanaście gigawatów zielonej energii. A o Tesli już nawet nie wspomnę, bo Elon Musk raczej kierunku nie zamierza zmienić.
I tu widać, że to biznes naprawdę napędza zmiany. Nawet najlepsze idee polityczne nie przełożą się na rzeczywistość, jeżeli nie pójdą za nimi pieniądze i know-how. A bez wsparcia wielkich spółek o zielonej przyszłości moglibyśmy tylko pomarzyć. Pamiętajmy również, że Stany są podzielone i każdy z nich wdraża swoje prawa i regulacje. A takie stany jak Kalifornia i Nowy Jork stoją nadal twardo za walką przeciwko zmianom klimatu. I choć retoryka może się zaostrzyć, a część regulacji zostanie wstrzymana czy wycofana, to nie ma szans na to, żeby Ameryka zupełnie wycofała się z gry o zrównoważony rozwój. Nowe przepisy wprowadzone przez Amerykańską Komisję Papierów Wartościowych i Giełd, które wchodzą w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, to przełomowy krok w kierunku większej odpowiedzialności korporacyjnej i transparentności. Obowiązek ujawniania szczegółowych informacji dotyczących emisji oraz działań na rzecz zrównoważonego rozwoju z pewnością przyczyni się do lepszego monitorowania wpływu spółek na środowisko. Wymogi te mogą zmotywować firmy do bardziej aktywnego wdrażania strategii proekologicznych, co wpłynie pozytywnie na ich wizerunek oraz pozycję w oczach inwestorów. Kluczowym elementem będzie jednak sposób, w jaki dane te będą gromadzone i raportowane. Wdrożenie standardów zapewniających porównywalność i wiarygodność tych informacji będzie niezbędna, aby unikać tak zwanego greenwashingu, czyli fałszywego przedstawiania działań jako ekologicznych. Na poziomie międzynarodowym przepisy S E C mogą stać się wzorem dla innych regulatorów, prowadząc do globalnego zharmonizowania zasad raportowania E S G. Dla spółek oznacza to konieczność inwestycji w systemy raportowania oraz współpracę z ekspertami do spraw zrównoważonego rozwoju, co może generować początkowe koszty, ale długoterminowo przynieść korzyści w postaci lepszego zarządzania ryzykiem klimatycznym i większego zainteresowania ze strony inwestorów. Ogólnie rzecz biorąc, te zmiany mogą stać się katalizatorem transformacji biznesowej w kierunku bardziej odpowiedzialnego i zrównoważonego rozwoju gospodarczego. Z kolejnej strony w ostatnim czasie obserwujemy znaczący trend wycofywania się amerykańskich banków z inicjatyw związanych z E S G. W końcówce dwa tysiące dwudziestego czwartego roku takie instytucje jak Morgan Stanley, Citigroup, Bank of America, Wells Fargo i Goldman Sachs opuściły Net Zero Banking Alliance, globalną koalicję mającą na celu osiągnięcie zerowej emisji netto do dwa tysiące pięćdziesiątego roku. Decyzje te są w dużej mierze wynikiem presji politycznej ze strony konserwatywnych środowisk w Stanach Zjednoczonych. Politycy Partii Republikańskiej ostrzegali, że uczestnictwo w takich inicjatywach może prowadzić do ograniczania finansowania dla firm z sektora paliw kopalnych, co mogłoby naruszać przepisy antymonopolowe. Warto jednak zauważyć, że mimo wycofania się z formalnych koalicji, wiele z tych banków deklaruje kontynuację działań na rzecz zrównoważonego rozwoju.
Dla przykładu Morgan Stanley i Goldman Sachs podkreślają swoje zaangażowanie w osiągnięciu celów klimatycznych, choć realizują je teraz niezależnie od globalnych sojuszy. Ten trend wycofywania się z formalnych zobowiązań E S G może mieć szerokie implikacje dla globalnych wysiłków na rzecz przeciwdziałania zmianom klimatycznym. Z jednej strony może to osłabić międzynarodowe inicjatywy i koalicje, które opierają się na współpracy największych instytucji finansowych. Z drugiej strony indywidualne działania banków mogą nadal przyczyniać się do realizacji celów zrównoważonego rozwoju, zwłaszcza jeśli będą one odpowiadać na rosnące zapotrzebowanie inwestorów na zielone inwestycje. W kontekście globalnym europejskie banki takie jak H S B C i B N P Paribas pozostają członkami Aliansu Klimatycznego Banków i kontynuują swoje zobowiązania klimatyczne, będąc mniej narażonym na presję polityczną obecną w U S A. Choć wycofanie się amerykańskich banków z formalnych inicjatyw w E S G może być postrzegane jako krok wstecz w globalnych wysiłkach na rzecz zrównoważonego rozwoju, to ich indywidualne działania oraz zaangażowanie innych międzynarodowych instytucji finansowych mogą nadal wspierać transformację w kierunku bardziej zrównoważonej gospodarki. A teraz przenieśmy się do Chin. Tu również dzieją się ciekawe i dla wielu nieoczekiwane rzeczy. W grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Chiny opublikowały swoje własne podstawowe standardy ujawniania zrównoważonego rozwoju przedsiębiorstw. Celem tych wytycznych jest pomoc firmom w dostosowaniu praktyk zrównoważonego rozwoju do globalnych oczekiwań E S G. Od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku raportowanie E S G stanie się obowiązkowe dla dużych spółek giełdowych, a pełne ramy regulacyjne w Chinach mają obowiązywać do dwa tysiące trzydziestego roku. Chiny aspirują do miana lidera globalnej transformacji energetycznej, inwestując znacząco w odnawialne źródła energii, takie jak energia słoneczna i wiatrowa. Państwo Środka jest największym na świecie producentem paneli fotowoltaicznych oraz turbin wiatrowych. Międzynarodowa Agencja Energetyczna szacuje, że do dwa tysiące trzydziestego roku sześćdziesiąt procent nowych mocy odnawialnych na świecie będzie pochodziło z Chin. Jednakże mimo tych imponujących osiągnięć w dziedzinie zielonych technologii, Chiny pozostają największym emitentem gazów cieplarnianych na świecie, odpowiadając za około jedną trzecią globalnej emisji C O dwa. Ta dualność podkreśla wyzwania, przed którymi stoi kraj w dążeniu do zrównoważonego rozwoju. Wprowadzenie standardów raportowania E S G w Chinach może przyczynić się do większej transparentności i odpowiedzialności przedsiębiorstw za ich wpływ na środowisko i społeczeństwo. Może to również wpływać na globalne łańcuchy dostaw, biorąc pod uwagę dominującą pozycję Chin w produkcji zielonych technologii.
Niemniej jednak skuteczność tych inicjatyw będzie zależeć od ich wdrożenia oraz rzeczywistego zaangażowania firm w realizację celów zrównoważonego rozwoju. Wracamy na rynek europejski. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku pojawią się pierwsze raporty zrównoważonego rozwoju w oparciu o standardy S R S. Ale to nie koniec. W tym roku pula firm zobowiązujących się do raportowania zwiększa się dziesięciokrotnie. W Polsce obowiązki sprawozdawcze zgodnie z C S R D dotyczyć będą niemal czterech tysięcy przedsiębiorstw. Oznacza to co najmniej kilkumiesięczny okres przygotowań, analiz, organizacji systemów zbierania danych, aby zapewnić przejrzystość, rzetelność i kompletność danych. Są firmy, w których przygotowania do raportowania zrównoważonego rozwoju za dwa tysiące dwudziesty piąty rok idą już pełną parą. Wiele z nich jednak chowa temat do szuflady. Dlatego druga połowa roku będzie okresem twardego lądowania, czyli poszukiwania sposobów na ekspresowe przygotowanie raportów. Sam temat raportowania E S G budzi wśród przedsiębiorców skrajne emocje. Przez część firm postrzegany jest jako szansa optymalizacji biznesu, poprawy przewagi konkurencyjnej i pozyskiwania lepszych źródeł finansowania. Inne i znaczna większość traktują go jako dodatkowy, zbędny i nadmiernie obciążający obowiązek regulacyjny. W odpowiedzi na obawy firm dotyczące złożoności obciążeń administracyjnych związanych z nowymi wymogami, Komisja Europejska planuje opublikować pakiet uproszczeń znany pod hasłem Omnibus. Jego celem jest konsolidacja istniejących wymogów raportowania zrównoważonego rozwoju, zawartych w regulacjach takich jak C S R D, taksonomia zrównoważonego rozwoju oraz dyrektywa w sprawie należytej staranności. Uproszczenia te mają przyczynić się do bardziej efektywnego i mniej obciążającego procesu raportowania, co jest szczególnie istotne dla mniejszych podmiotów. Ostateczny kształt i skuteczność tych inicjatyw będą zależeć od dalszych działań legislacyjnych oraz praktycznego wdrożenia przez przedsiębiorstwa. Niemniej jednak rok dwa tysiące dwudziesty piąty zapowiada się jako kluczowy moment w transformacji europejskiego krajobrazu raportowania zrównoważonego rozwoju.